Ostatnia część zadań zamkniętych z wyrażeń algebraicznych i równań od dziesiątego zadania. Dzienne zapotrzebowanie energetyczne organizmu człowieka zaspokajają w sześćdziesięciu procent, w sześćdziesięciu procentach węglowodany, prawie pięć razy mniej energii wytwarzanej jest z białek, a siedem dwudziestych piątych energii pochodzi z tłuszczów. Oznacz przez E dzienne zapotrzebowanie organizmu na energię i wybierz wyrażenie algebraiczne opisujące, jaką część dziennego zapotrzebowania energetycznego organizmu zaspokajają białka. No to tak, białka, co tutaj jest o białkach? Jest powiedziane, że pięć razy mniej energii wytwarzanej jest z białek, pięć razy mniej niż z węglowodanów. No to najpierw trzeba by oznaczyć z węglowodanów, ile jest y, y, wytwarzanej energii. No to skoro E to jest zapotrzebowanie, no to sześćdziesiąt procent z zapotrzebowania to jest sześćdziesiąt procent E. No i my wiemy, że to jest po prostu sześć, zero przecinek sześć E. sześćdziesiąt procent to jest sześć dziesiątych. No i wiemy, że pięć razy mniej energii wytwarzanych jest z białek. No, czyli co to znaczy pięć razy mniej? To znaczy podzielić na pięć. No i zero przecinek sześć podzielić na pięć to chyba nie jest trudne, żeby otrzymać zero przecinek dwanaście E. I tyle. No i to jest odpowiedź B. Czyli nie było to takie straszne zadanie. Dobrze, zobaczmy zadanie jedenaste. Kasia waży czterdzieści dziewięć i pół kilo, a jej współczynnik masy ciała W M C jest równy dwadzieścia dwa. I wzrost Kasi to. Tutaj mamy taki wzór jakiś na jakiś tam współczynnik masy ciała W M C, że on jest równy masa ciała w kilogramach przez, podzielić przez wzrost w metrach do kwadratu. No i no to jak to obliczyć? No można po prostu podstawić. Pod W M C do tego wzoru podstawiamy dwadzieścia dwa, pod M, czyli pod masę ciała podstawiamy czterdzieści dziewięć i pół, no a W będzie naszą niewiadomą, czyli to jest równanie z niewiadomą W. No to jak to rozwiązać? Można pomnożyć sobie obustronnie przez w kwadrat, wtedy otrzymamy dwadzieścia dwa w kwadrat równa się czterdzieści dziewięć i pół. Tu możemy, normalnie nie dzieli się, nie mnoży się obustronnie przez literkę, ale można to zrobić, kiedy wiemy, że ta literka na pewno jest większa od zera, a jest większa, no bo wzrost w metrach na pewno jest dodatni. No i teraz dzielimy to przez dwadzieścia dwa. No to ile to wychodzi? To jest, jak rozszerzymy, no to chyba dwa i jedna czwarta równo wychodzi, tak? Czyli tam dwa przecinek dwadzieścia pięć może ja zapiszę. No to można pisemnie podzielić albo tam na zwykłych, jak kto woli. No i teraz mamy coś takiego, że w kwadrat jest równe dwa przecinek dwadzieścia pięć, no to w musimy zgadnąć, jaka liczba do kwadratu daje dwa przecinek dwadzieścia pięć. Czyli inaczej co razy co, żeby dało dwa przecinek dwadzieścia pięć i tu i tu ma być ta sama liczba. No my wiemy, że to jest tak naprawdę definicja pierwiastka, czyli inaczej mamy policzyć pierwiastek z dwa przecinek dwadzieścia pięć, no i to jest półtora. Nie jest to chyba takie złe i to jest wzrost w metrach, więc odpowiedź do zadania to jest A.
Dobra. No to zadanie dwunaste. Fabryka produkuje tygodniowo M rowerów. Ile rowerów tygodniowo będzie produkować ta fabryka, jeżeli jej produkcja wzrośnie o P procent? No to mamy tak, mamy M rowerów. To może tak, zastanówmy się najpierw na liczbach. Jakby było na przykład tam pięćdziesiąt rowerów, to jakbyśmy obliczyli e, tę liczbę rowerów, jakby ona wzrosła tam o dwadzieścia procent. No to byśmy wzięli pięćdziesiąt i dodali dwadzieścia procent z pięćdziesięciu. No i to samo trzeba zrobić tutaj, tylko że zamiast pięćdziesięciu rowerów mamy M rowerów, a zamiast dwudziestu procent mamy wzrost o P procent. Tak? Czyli wstawiam wszędzie to. Czyli mamy M, dodać P procent z M. No i tutaj takiej odpowiedzi nie ma, no bo oni chcą, żebyśmy podali to już bez symbolu procenta. No to tak. Wiemy, że P procent to jest inaczej P setnych. Tak? To jest definicja wręcz procenta. No i razy M. Dobra, takiej odpowiedzi wciąż nie ma. No ale wiemy tak, że jak mamy mnożenie czegoś takiego, no to po prostu mnożymy to przez to. Tak jak na przykład dwie trzecie razy cztery, no to jest dwa razy cztery trzecie, tak? Czyli osiem trzecich. No to tak samo tutaj. No i M ra-, P razy M to jest M P. No bo zazwyczaj w kolejności alfabetycznej się zapisuje setnych. No i taka odpowiedź już jest. Jest to odpowiedź C. Tak? M plus M P setnych. Dobra. I zadanie trzynaste. Znowu z, re-, z resztą zadanie. Pewna liczba przy dzieleniu przez pięć daje resztę cztery. Dzieląc kwadrat tej liczby przez pięć otrzymamy resztę jaką? Znowu, skoro to jest zadanie zamknięte, to można sobie to zrobić na jednym przykładzie, ale ja bym chciał, że skoro już wprowadziliśmy ten zapis, no to rozwiążmy to tak, jakbyśmy e, mieli zadanie otwarte. No i takie rzeczy pojawiają się rzeczywiście w zadaniach typu udowodnij, że i mogłoby to zadanie brzmieć, że pewna liczba przy dzieleniu przez pięć daje resztę cztery, udowodnij, że kwadrat, yy, że kwadrat tej liczby przy dzieleniu przez pięć daje resztę, no jakąś taka, jaka nam tu wyjdzie. No i spróbujemy tak to właśnie rozwiązać, czyli tak, jak w ogólności zapisać liczbę, która przy dzieleniu przez pięć daje resztę cztery? No wiemy, że liczba podzielna przez pięć to jest pięć n, gdzie n to jest jakaś liczba naturalna, i dodać cztery, jak dodamy do niej cztery, to znaczy, że ona przy dzieleniu przez pięć będzie dawać resztę cztery. I tyle. I tu, jeżeli to już by było zdanie otwarte, to to koniecznie trzeba napisać, że n to jest liczba naturalna, tak?
Czyli dla dowolnej liczby naturalnej takie coś, pięć razy n plus cztery, na pewno będzie liczbą, która przy dzieleniu przez pięć daje resztę cztery. No okej. No to my teraz mamy się zastanowić, e, jaką resztę przy dzieleniu przez pięć daje ta liczba do kwadratu, czyli x kwadrat. No to trzeba najpierw sobie wyliczyć, ile to jest ta liczba do kwadratu. E, no i tu znowu mamy kwadrat sumy, można to pomnożyć albo, wiadomo, albo pięć n plus cztery razy pięć n plus cztery, albo skorzystać z tych wzorów, które ja tutaj podawałem. No i tu rzeczywiście jest na to wzór. Ja już skorzystam z tego, no to będzie dwadzieścia pięć n kwadrat plus dwa razy pierwszy razy drugi, czyli dwa razy pięć n to jest dziesięć n i razy cztery to jest czterdzieści n i razy drugi wyraz do kwadratu, czyli cztery, znaczy dodać drugi wyraz do kwadratu, czyli dodać szesnaście. No i ok, mamy coś takiego. No i teraz my musimy jak zapisać tę liczbę? Jeżeli my się zastanawiamy nad podzielnością jakiejś liczby przez pięć, to znaczy, że musimy pokazać, że ta liczba jest pięć razy jakaś liczba naturalna plus coś tam. I to coś tam to by była właśnie reszta z dzielenia przez pięć. No to tak, zobaczmy, że można stąd wydobyć jakieś wielokrotności piątki. Dlaczego? Dlatego, że tak o, na przykład dwadzieścia pięć n kwadrat to jest pięć razy pięć n kwadrat, czyli to na pewno jest liczba podzielna przez pięć. czterdzieści n też jest podzielne przez pięć, bo to jest pięć razy osiem n, tak? I skoro n było naturalne, to, tak, to osiem n jest naturalne. Tak samo jak n było naturalne, to liczba pięć n kwadrat też jest naturalna. I teraz dodać szesnaście, widać, że już nie jest podzielna przez pięć, więc może zapiszemy ją jako jakąś liczbę podzielną plus resztę. No to jaka jest liczba podzielna przez pięć, niższa od szesnastki? No piętnaście, tak? Czyli pięć razy trzy i jeszcze dodać jeden. Tak? To jest po prostu inne zapisanie liczby szesnaście. I teraz widać już nawet w tym miejscu, że skoro mamy liczbę podzielną przez pięć, dodać liczbę podzielną przez pięć, dodać liczbę podzielną przez pięć, to ta liczba jest podzielna przez pięć. No i teraz mamy liczbę, która jest podzielna przez pięć, dodać jeden, czyli reszta z dzielenia tej liczby przez pięć jest jeden. Jakby ktoś chciał tak bardzo ładnie to przedstawić, to tu można jeszcze za, e, skorzystać z tej rozdzielności mnożenia względem dodawania, albo wyłączyć czynnik przed nawias i zapisać to w taki sposób. Tak? No i zauważ, że tutaj jest już taki zwarty zapis, że to jest pięć razy jakaś liczba naturalna plus jeden, czyli rzeczywiście reszta z dzielenia jest jeden. Ale tak jak mówię, jeżeli to jest zadanie zamknięte i jeżeli na rejonowym gdzieś tam gdzieś takie zadanie się pojawi zamkniętych, to jak najbardziej badamy na, na jednym przykładzie. I to nawet nie ma sensu robić takich, takich przekształceń, jak ja tutaj pokazałem, dlatego że jest mało czasu na konkursach. Yy, więc, ale ja chciałem tutaj, wiadomo, rozszerzyć trochę te informacje, no i w zadaniu otwartym już by tak trzeba było. Dobra, no to to jest koniec zadań zamkniętych.